Jednej i drugiej. I prosimy o przystąpienie do, nie, bo tu jest pierwsza jest wieloletnia prognoza, ale to jest już budżet chyba.
O przedstawienie zmian w budżecie.
Także jedno i drugie, proszę.
Pierwsza prognoza, tak?
Pierwsza jest prognoza tutaj, tak.
Nie, ale zacznijmy może od zmian w budżecie, a później przejdziemy do prognozy.
Od zmian może, tak, do prognozy, no.
Czy tutaj coś się zmienia w tych materiałach, które otrzymaliśmy, czy
Tak, powinniśmy zmienić z zawiadomienia o subwencji wartość 29 567 zł, ale nie mam tego dzisiaj, bo jeszcze dochodzę do wniosku, że być może jeszcze coś powinnam dodatkowo ująć, więc bardzo proszę te zmiany tylko dzisiaj powiem, a jutro Państwu wręczę też przed spotkaniem, tak?
Ale zaraz. Słuchajcie, Marysiu, chwileczkę jeszcze. Ja tutaj przeoczyłam, bo jest też dzisiaj, to jest dopiero dostarczona właśnie, że musimy podjąć uchwałę w sprawie zmiany ustalenia składów osobowych Komisji Rady.
to po budżecie wrócimy do tego tematu.
Ale dlaczego zmiany w tym? To tylko i nazwisko, ale zmiany jak 5 osób ma być. To...
Ale to do tego wrócimy po budżecie.
Dobrze. No dobrze, to dziękuję bardzo. Ja nie wiem dlaczego jeszcze.
Ponieważ nie spotkamy się, tak, przewidujemy, że następna sesja będzie w czerwcu, więc to, co mamy w zmianach od subwencji, na plus 29 567 zł musimy to wprowadzić do tej zmiany jeszcze
Musimy do Rady.
To jest załącznik numer...
na jutrzejszą. Nie ma tego, to dopiero w tej chwili mówię, że jest taka zmiana oprócz tych zmian, do których wrócimy. I żeby wyrównać tą kwotę, ja proponuję 433 zł do równych 30 tysięcy i taką samą stronę dochodów i wydatków przygotuję na jutro dla Państwa, tak? Żeby nie zmienić.
Na to 400, na te
Proszę.
Nie,
Na plus
400 czy na...
zmiany.
zwiększenia dochodów i wydatków. A wydatki z racji tej, że biblioteka też złożyła wniosek już po wysłaniu materiałów do Państwa i jeszcze z MOPS-em, tak?
Aha.
I z MOPS-em też.
A biblioteka na co?
Tak naprawdę dotyczy to przede wszystkim 2,4% wynagrodzenia dla pracowników, o których mówiliśmy w budżecie.
Chciałem Pani powiedziała, że staże coś
Natomiast jednostki z wyliczeń swoich robiły pierwszą przymiarkę do projektu budżetu jeszcze w listopadzie, a w grudniu to się zmieniło. Stąd też no, są takie jeszcze kwoty, które powinno się uzupełnić. W samej uchwale Rady dotyczącej zmian, jak załącznik numer 1 otworzymy, to są dochody, tak? Bardzo proszę.
I dochody, jak widzą Państwo, są porządkowane, bo w małych wartościach dziewczyny już to, co podejrzały, że na przykład nie ma planu, a jest jakaś mała wpłata, więc to porządkujemy poprzez wprowadzenie tego planu. Natomiast w dziale 010, w 0970 paragrafie z różnych dochodów już jest więcej niż było zaplanowane, więc 310 zł jest zwiększenia. W dziale gospodarki mieszkaniowej 3000 zł, nowa rzecz, nie było tego, załącznik numer 1 bestyjny.
Inwestycji?
Załącznik numer 1 bestyjny, ten prawdziwy już mówię, a później do uzupełnień wrócimy. Tak? Taki w poprzek, numer 1. Bestia to program, tak się nazywa Bestia, połączenie z całą Polską.
Z napisem na górze dochody.
Możemy również i uzupełnienia, jeżeli jest łatwiej, bardzo proszę. Uzupełnienia te co zawsze.
Nie, tutaj ma Ja nie musiała
Ale w uzupełnieniach to wszystko odczytamy. Bardzo proszę wyjąć uzupełnienia w takim razie.
uchwała w sprawie komisji rewizyjnej.
Uzupełnienia proszę.
O to. No a nie, to już na następnej tutaj najwyżej zobaczymy co jest.
Uzupełnienia na stronie trzeciej, gdzie się zaczynają dochody.
Trzecia. Tak.
I później w tym załączniku prawdziwym są wszystkie te kwoty takie same wprowadzone, tylko są jeszcze wartości pierwszych planów. Tak, a tutaj tego nie wprowadzamy, żeby było tylko czytelnie, co zmieniamy.
Trzeci.
Więc 310 zł w transporcie i łączności, wpływy z różnych dochodów, w gospodarce mieszkaniowej 100 zł i 3000 z racji cmentarzy na stronie trzeciej.
Trzeci. Tak, na trzeciej stronie.
Dochody, bo o tych zaczęliśmy mówić, tak?
Załącznik numer 2B. Rozumiem.
Który numer załącznika?
2B. Na stronie
2B,
A.
trzeciej.
trzecia strona.
Proszę słuchać uważnie.
Pierwszy zadanie.
Już mamy. Tak.
W gospodarce mieszkaniowej 3000 dotyczą porozumienia z wojewodą, gdzie zwiększa się środki na utrzymanie grobów wojennych, 3000 zł.
Już mamy.
I 100 zł w wpływach z różnych opłat w nieruchomościach. Administracji publicznej 50 zł w wpływach z usług, tam nie było żadnego planu. W pozostałej działalności w bezpieczeństwie publicznym i ochronie przeciwpożarowej dotyczy to kwoty, którą powinniśmy wprowadzić z racji otrzymania środków za e-przedsiębiorstwo z ubiegłego roku.
Mhm.
Na następnej stronie jest to paragraf, tak, dodatek wskazany, 6297, taki jaki, proszę.
To refundacja tak zwana, nie? Refundacja to, co mamy wydatkowane już, tak? Zaplanowane.
Nie, to już jest zakończone zadanie, ale środki są dopiero w tym roku.
No właśnie. Zwroty. Zwroty, tak, no właśnie.
Piszę zresztą środki e-przedsiębiorca, tak? W dochodach od osób prawnych, od tych głównych, w tym głównym dziale dochodów od podatków, zwiększenie jest na 200 zł, tylko w odsetkach od nieterminowych wpłat z tytułu podatków i opłat w rozdziale 756.18, w tym samym rozdziale jak planujemy opłatę skarbową. W oświacie i wychowaniu 801, 4815 na plus dochodów i to są drobne, małe wprowadzone kwoty. W szkołach podstawowych 0,750, czyli z czynszów z dzierżaw 770 zł, w pozostałych odsetkach 50 zł, we wpływach z różnych dochodów 330 zł, w przedszkolach 135 zł, z czego w odsetkach 25, 110 zł w różnych dochodach. W innych formach wychowania przedszkolnego środki 2460 otrzymane od pozostałych jednostek zaliczonych do sektora finansów publicznych na realizację zadania. W gimnazjach pozostałe odsetki 500 zł, 0,970 wpływy z różnych dochodów 330 zł. W zespole obsługi ekonomiczno-administracyjnej razem 700, w tym odsetki 500, 200 z różnych dochodów. W szkołach zawodowych 500 zł, 400 z odsetek i z różnych dochodów 100. Nie wprowadzone to było na etapie budżetu, gdyż to też nie jest duża wartość, ale sama jednostka zawsze lepiej, bezpieczniej to planuje, niż gdybyśmy to narzucali. Ja we wszystkich innych narzuciłam trochę sama. Tutaj w tej jednostce czekaliśmy na same zgłoszenia od ZOGIO. W pozostałych zadaniach w ochronie zdrowia tutaj jest tylko pominięte, bo się spodziewałam porozumienia, ale jeszcze go nie ma. To porozumienie, które jest na Młodocianych, dotyczy spraw związanych z funduszem wypłacanym poza budżetem, więc tutaj nie należy go wprowadzać. W pozostałej działalności, w pozostałych zadaniach z zakresu polityki społecznej w dziale 853 małe wartości dotyczące rozliczenia środków unijnych z siódemką i z dziewiątką, paragraf 2000, tak, z siódemką i z dziewiątką, czyli ze środków europejskich 5 groszy i ze środków budżetu krajowego 123 zł 74 grosze. W gospodarce komunalnej, ochronie środowiska również środki unijne, w gospodarce ściekowej, ochronie wód dotyczące rozliczenia Radostowa spodziewanego jeszcze tego nie ma. Jeszcze nie ma, jeszcze nie było kontroli z Urzędu Marszałkowskiego. Wczoraj była kontrola na temat SUW-ów, czyli stacji uzdatniania wody i studzianki. Kontrola jest zakończona, teraz w granicach miesiąca trzeba czekać na pieniądze, na spływ pieniędzy.
Natomiast tych środków jeszcze nie mamy, też czekamy na kontrolę i dopiero po kontroli nadejdą pieniądze. W kulturze i ochronie dziedzictwa narodowego 5 tysięcy, tak jak co roku, na domy i ośrodki kultury i świetlice i kluby z racji porozumienia podpisanego z powiatem, z panem starostą na współpracę przy prowadzeniu dożynek. Kultura fizyczna i sport 60 196 zł 4 grosze, w obiektach sportowych 4 tysiące w różnych dochodach w paragrafie 0970, w pozostałej działalności 6297, czyli znów środki unijne dotyczące fosy pierwszej części opłaconej w tamtym roku 56 196,04 groszy. Razem, ja tutaj sobie zawsze na tym załączniku robię przymiarkę już całego budżetu. Razem to podsumowanie dochodów zmienia się na 414 233 zł 79 groszy. I wróćmy do początku tej strony pierwszej. To już nie będziemy otwierali dwójki, bo to samo jest w dwójce. Zmiany w wydatkach budżetowych w transporcie i łączności, czyli do tamtych zmian dochodów na jutro będzie jeszcze zwiększenie subwencji, jak powiedziałam na początku, oświatowej na 29 tysięcy złotych, 29 567 zł i 433 zł w podatkowym paragrafie, po to, żeby była to kwota równych 30 tysięcy. W transporcie i łączności wydatki na zakupy inwestycyjne, wydatki na inwestycje, nie powinno tu jest źle zapisane, ale paragraf jest dobry, 6050, 34 tysiące złotych na zadania inwestycyjne, które można będzie zaliczyć tak z racji prowadzonych robót do inwestycji, gdyż to wiemy doskonale, że tak wtedy budżet wygląda lepiej, jeżeli zadanie można zaliczyć do inwestycji, żeby było w wydatkach inwestycyjnych. W gospodarce mieszkaniowej 26 200, z czego 11 tysięcy w zakupie usług pozostałych, 4600 kary i odszkodowania. Kary i odszkodowania już zapłacone zostały i to jest obowiązek każdego księgowego, jeżeli się ma takie polecenie z sądu, czy tak, 1200 zł, później należy wprowadzić to do planu.
1200 kary.
Tak? To nie jest jakaś zawiniona sprawa, to jest po prostu znowu coś, co jest koniecznością. W 6050 wykonanie ciepłociągu z rur proizolowanych kotłowni Sienkiewicza 5. Taki wniosek był w zeszłym roku.
Z tym, że w zeszłym roku tego zadania nie umieściliśmy. Zwróciła się o to spółdzielnia mieszkaniowa, gdyż ona i właściwie wszyscy tam już są, mają wykupione mieszkania, jest tylko chyba naszych dwa mieszkania w tej piątce, ale kotłownia jest gminy. I już kiedyś, pamiętacie Państwo, też coś pomagaliśmy, tak, bo jest to nasz obowiązek. I teraz te 14 dotyczy też wspólnej sprawy, że oni wyłożą chyba swoją robociznę, z tego co pamiętam, a my powinniśmy zakupić te rury proizolowane. W działalności usługowej 3200 na groby wojenne, bo 3000 od pana wojewody, nasze 200 zł. Skromne środki, ale to pozwala na utrzymanie tych grobów wojennych w Celebuniu, w Piszewie na tyle, ile to możliwe. W administracji publicznej 500 zł na zwiększenie, ale jednocześnie zmniejszenie i zwiększenie dwóch paragrafów z 4300 zakupu usług w samym Urzędzie Miejskim, a utworzenie opłat na rzecz budżetów jednostek samorządu terytorialnego, głównie dla powiatu. To są wszystkie opłaty roczne za tam, gdzie coś gmina zajęła z tytułu czy pasa drogowego, czy jakiejś działki, gdzie służy to naszemu przeznaczeniu, naszym mieszkańcom i my musimy te opłaty dokonywać corocznie. W pozostałej działalności 500 zł, w 4300 paragrafie 750,95 nie było takiego paragrafu, więc żeby móc realizować wydatki, no trzeba wprowadzić ten paragraf w życie, ponieważ zdarzył się już taki przypadek, że tutaj 50 zł trzeba było zapłacić i trzeba mieć ten dekret. Za 50 zł nie ma dyscypliny budżetowej, jest dyscyplina powyżej średniej krajowej. Tak? Natomiast żeby nie było w naszym programie sprawozdawczym i tej bestii właśnie, tak? Jeżeli jest wydatek, a nie ma planu, to zaraz jest czerwone, są salda i jest to po prostu problemem. Dlatego trzeba również stworzyć plan. W bezpieczeństwie publicznym i ochronie przeciwpożarowej w paragrafie różne wydatki na rzecz osób fizycznych nie wprowadzamy tutaj w tych dwóch, jest na razie wystarczająco. To są składki, to są opłaty na rzecz w tym paragrafie, o którym wymieniłam, bo zapomniałam, że to nie ten paragraf, ale tutaj są właśnie płacone składki za udział w akcjach, których gmina co roku wzrasta, te wydatki wzrastają, dlatego że nasza straż jest już w krajowym systemie ratownictwa i nawet wtedy, kiedy pomagamy przy tych trudnych akcjach poza gminą, też diety należą do Was. W zakupie energii 2000 na plus i w zakupach inwestycyjnych zmiana użytkowania OSP. Proszę Państwa, więc tutaj jest Tutaj ustalił tak pan kierownik, że 2000 na dokumentację pomoku,
Aha, to już na to, tak?
proszę, a kwoty na, no ja tego właściwie z burmistrzem do końca nie uzgodniłam, a kwotę prawdziwego wykonania, tam jest kwota ponad 600 tysięcy złotych bez wskaźnika przeliczeniowego, no sądziłam, że będzie umieszczona w roku 15, a nie wiem, jak się potoczyły rozmowy.
To już na to.
Nie wiem, nie zapytałam po prostu, muszę to do jutra wyjaśnić, tak?
Jeśli chodzi o straż,
Tak.
no to na razie nic.
Proszę.
O straż na razie nic nie wiemy. Ale o specjalna zamiana pani wie, czy nie? Jak przyjdzie.
Dobrze, okej, oświata i wychowanie.
To w przerwie może tak, w przerwie może się skontaktujemy z panem burmistrzem, dobrze?
Tak, właśnie, no. No.
Bo pani Danusiu, jest jeszcze pan burmistrz?
Nie ma.
Nie ma już? W oświacie i wychowaniu, to przynajmniej na telefon, tak? Postaram się zapytać. W oświacie i wychowaniu albo Zygmunta poprosimy.
No właśnie.
Czy w przerwie.
A ma być tylko 240.
Zmiany dotyczą dla mnie bolesnej sprawy
No. No tak, ale to na środek miało być.
z tego względu, że na etapie tworzenia projektów unijnych również wnoszę zawsze o to, żeby ktoś, kto pilotuje ten projekt, starał się wyłonić wydatki inwestycyjne, ponieważ wtedy mamy też no, lepszy obraz tego budżetu. Tak, nie, bo ta budżetowa nadwyżka bieżąca musi być pilotowana, bardzo przestrzegana w ciągu całego roku. I w podejściu do budżetu ustaliliśmy z prowadzącą osobą, ona w tej chwili jest nieobecna, jest na urlopie macierzyńskim, że wyposażamy nowy gabinet. Wyposażamy nowy gabinet, czyli to wyposażenie pierwsze może być zawsze przy każdej pracy, może być zawsze traktowane jako inwestycja, bo tworzy się od podstaw coś, czyli, ale okazuje się, proszę,
Komu ten gabinet? Komu ten gabinet mamy wyposażyć?
program unijny dla
No ale gdzie będziemy ten gabinet wyposażać?
wykwalifikowanej kadry, podstawówka na start i akcja innowacja.
No ale gabinet komu? Nauczycielce jakiś?
Proszę.
Gabinet nauczycielki.
To jest ten do pracy,
Nie gabinet, tylko pomoce naukowe, nowo tworzone, nowo utworzone, tak?
Aha, no.
Pomoce naukowe.
czyli wyposażenie pracowni.
Tyle jednak, że wśród tych zakupów pracownię, całą pracownię nową, tak, w szkole podstawówka na start, czyli tak, i akcja innowacja to jest w szkole ponadgimnazjalnej, podstawówka na start w podstawówce.
Mhm.
Natomiast teraz się dowiaduję, że te gabinety To nowe wyposażenie tych gabinetów w nowe pracownie, to nie wyposażenie w biurka, tak?
Pracownia.
Nie wyposażenie w biurka, tylko pomoce naukowe, wyposażenie pracowni.
No właśnie, no bo biurko i gabinet co innego.
I tam są na przykład całe zestawy, tak, biologiczne, jakieś tam chemiczne. No i jest dylemat, tak? Trzeba by było to przenieść do wydatków normalnie bieżących, chociaż no, mój umysł się z tym kłóci, ale w tej chwili przenosimy to do wydatków bieżących, wszystko co było poprzednio w inwestycjach. Stąd takie poważne zmiany, proszę zwrócić uwagę. Podstawówka na start 46 019. To jest ta wielka zmiana, a w projekcie innowacja to są tylko małe paragrafy, które też razem schodzą do zera. Tak,
A tu 70 tysięcy wydatki jednostek budżetowych.
no właśnie, ale nie pamiętam teraz na co to...
60-50.
Wiem, spojrzałam i właśnie nie pamiętam. Muszę wejść na górę chyba zobaczyć, tak? Nie pamiętam, co to jest za zadanie. W przedszkolach 510 zł zwiększenia na dodatkowe wynagrodzenie roczne. Projekt Mam Plan i go realizuję z zerówką, ale też tutaj właśnie jest to, co mówiłam, tak? Z siódemką, z dziewiątką, czyli zdejmujemy z inwestycji, wprowadzamy do zadań bieżących. Dowozie uczniów do szkół 20 zł zwiększenia w dodatkowych wynagrodzeniach rocznych po rozliczeniu tego paragrafu. Dla Zogio plus 1290 zł. Dodatkowe wynagrodzenie roczne. W liceach ogólnokształcących Moja matura, mój sukces, również siódemki, dziewiątki, ta sama sytuacja co poprzednio. W szkołach zawodowych 30 zł na dodatkowe wynagrodzenie roczne. Czyli w tych trzech programach Moja matura, mój sukces, jeszcze raz mówię tak, mam plan i go realizuję, i podstawówka na start. Na końcu, gdzie są podsumowania paragrafowe tych dużych wydatków paragrafowych inwestycyjnych, widać, jakie to są wartości. Czyli jest to na przykład w projekt Mam plan i go realizuję 45 560 i 8 040 w dwóch paragrafach inwestycyjnych. Zmniejszenie i niżej w liceum ogólnokształcącym 43 562,50 i 7 687,50. Jakie duże wartości utworzone z małych odczynników, z małych takich tam teczuszek zebranych w jakieś tam tak, klasery, czy motyle, czy coś takiego.